Ale miazga będzie.
Tak myślisz? No chyba tak.
Ziomek mi opowiadał, że ostatnio na jakichś ruskich freak fightach był pojedynek dziesięć lasek na jednego typa na wózku. Jakieś totalne warzywo.
I co? Wygrał.
Podobno tak.
A możemy się założyć e, pięć do jednego. E, ja mogę na dziewczyny postawić stówę.
To mówisz, masz.
No.
<laughs> Łatwy pieniądz.
Asia grała zawodowo w liceum, Regan dwie lewe ręce, a Derek ostatnio narzekał na biodro. <laughs> Łatwy pieniądz. Dla mnie będzie na czynsz. Łuki e, z tym zakładem, e, kurczę, to... No, ostatnio krucho mnie z hajsiwem.
Wiesz, Seba, czego nauczyło mnie życie? Że jak ma się problem z hajsiwem, to nie bawi się w hazard.
No, ale mnie niestety nie wychowała ulica.
Sebuś, przecież ja nie chcę brać od ciebie żadnych pieniędzy, mordo. No ale muszę. Bo żebyś się odbił, musisz sięgnąć dna. Może tego teraz nie kumasz, ale kiedyś za to mi podziękujesz. Masz pojarkę. Spokojnie, Seba, jakby cię tak serio przycisnęło, to mam kontakt do jednego Ormiańca. <laughs> Chociaż na twoim miejscu to bym się do niego nie odzywał. Ty, a w sumie to teraz ja mogę ci pożyczyć na koleżeński procent. <laughs> Będzie dobrze.